Dentyści zwracają uwagę, że smoczki o nieodpowiednim kształcie często powodują wady zgryzu u dzieci. Dlatego też naukowcy już wiele lat temu, wzorując się na przykładzie natury, stworzyli kształt anatomiczny smoczka. Już w latach 50. Dr Müller i profesor dr Bartels zauważyli, że te smoczki o kształcie wisienki często powodują wady zgryzu u dzieci. Odkryli oni, że brodawka sutkowa matki podczas karmienia zmienia swój kształt i stworzyli smoczek, który wzorował się na tym kształcie. Jest to właśnie ten kształt anatomiczny. Poza tym ważny jest kształt taczki smoczka. Mamy często narzekają na podrażnienia, zaczerwienienia skóry dziecka. Kształt taczki powinien być taki, żeby nie powodować podrażnień, żeby ślina nie zalegała za taczką smoczka. Powinien też mieć duże otwory wentylacyjne, aby był duży dopływ powietrza do skóry dziecka. Taczka smoczka powinna mieć kształt anatomiczny. Powinna być dopasowana do kształtu buzi dziecka i jej nie uciskać. Powinno być też miejsce dla noska dziecka. Warto też, aby pierścień smoczka składał się na płasko z taczką, tak że jeżeli na przykład dziecko utnie sobie drzemkę, żeby nie powodowało to bolesnych odgnieceń. Smoczki NUK występują w trzech rozmiarach. Rozmiar pierwszy od 0 do 6 miesięcy, rozmiar drugi od 6 do 18 miesięcy i rozmiar trzeci od 18 do 36 miesięcy. Natomiast przy wyborze smoczka należy zawsze brać pod uwagę indywidualny rozwój waszego dziecka. Smoczek powinno się używać przez około 1-2 miesiące. Powinno się go natomiast wymienić przy zauważeniu jakichś śladów rozerwania bądź nadgryzienia. Czyli przed każdym użyciem należy sprawdzić dokładnie smoczek. Smoczek zawsze należy wysterylizować przed użyciem, szczególnie dla tych najmłodszych dzieci. Powinno się go wygotować przez co najmniej 5 minut we wrzątku, bądź też skorzystać ze sterylizatora parowego.